Módl się za nami. Matko Boża Królowo Polski. Módl się za nami. Matko Boża Gietrzwałdzka. Módl się za nami. Matko Boża Maria Auxilium Christianorum. Ora pro nobis.
Dzień wyjątkowy, ponieważ
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Benedykt szesnasty przyjął na naszą prośbę doktorat honoris causa.
Pan pobłogosławi.
Ojciec Święty uhonorował dwie uczelnie, że przyjął ten tytuł. Jak widzieliśmy, przyjął ten tytuł z radością, serdecznie.
Et cum spiritu tuo.
Salita soprattutto il fatto che in questo modo diventa ancora più profondo il mio legame con la Polonia, con Cracovia, con la patria del nostro grande Santo Giovanni Paolo secondo.
Amen.
Perché senza di lui il mio cammino spirituale e teologico non è neanche immaginabile.
Dla Ojca Świętego to nie było spotkanie kolejnych ludzi, jakiejś setki ludzi, która przejdzie, tylko każde spotkanie dla niego z każdą osobą jest rzeczywiście czymś, co, co on chce zachować w pamięci. Środowiska Uniwersytetu Papieskiego i Akademii Muzycznej postanowiły odznaczyć papieża Benedykta doktorem honoris causa za jego zasługi jako pasterza Kościoła, ale również jako teologa, filozofa, który wiele pisał na temat muzyki kościelnej.
Na pewno jest to chwila tworząca historię naszej uczelni. Wiadomą rzeczą jest, że każda uczelnia nadaje tytuł honorowego doktora osobie, którą w jakiś sposób uważa za wzór.
Il Papa Emerito era una giornata bella, una giornata storica e una giornata che gli ha fatto molto molto piacere.
Wśród zwierni święty Jan Chrzciciel zachwyca nie
Czwartego lipiec dwa tysiące piętnastego. Rocznica śmierci świętego papieża Benedykta piątego w Hamburgu.
Dzień wyjątkowy, ponieważ Benedykt szesnasty przyjął na naszą prośbę doktorat honoris causa.
Nic nie wie o tym Dziwisz.
Ojciec Święty uhonorował dwie uczelnie, że przyjął ten tytuł. Jak widzieliśmy, przyjął ten tytuł z radością, serdecznie.